Witam po KSW 23 dla mymma Karolina Kowalkiewicz. Cześć, Karolina.
Witam serdecznie.
No przede wszystkim gratulacje, czy taki był plan na tę walkę?
Po pierwsze, dziękuję bardzo. No, po części plan był taki. Mój trener uparł się, żeby od razu walkę przenosić do parteru i żebym ją tam szybko kończyła. Ja chciałam sprawdzić swoich sił w stójce, zobaczyć, jak mi będzie szło w stójce. No i gdyby mi szło dobrze prowadzić tą walkę w stójce, a gdyby mi nie szło dobrze, no to od razu sprowadzać do parteru. Trener się na to zgodził, no ale wyszło jak wyszło. Wiadomo, to jest tylko walka. Udało mi się tam wykorzystać błąd Marty, wpiąć za plecy i poddać ją.
Jak się czujesz jako mistrzyni KSW, pierwsza w historii?
Super, cały czas się wszyscy ze mnie śmieją, bo chodzę z tym pasem, go ściskam jak małe dziecko. No ale cieszę się ogromnie, naprawdę. To jest coś tak niesamowitego, kiedy się spełniają marzenia, no nie wiem, ekstra.
Teraz gdzie na wakacje wyjeżdżasz?
Jeszcze nie wiem, na pewno bym chciała wyjechać gdzieś w góry i to szybciutko wrócić do Łodzi, przepakować torbę i uciec na kilka dni.
Powiedz, Karolina, plany na przyszłość. Mówiłaś na konferencji, że może zagraniczne federacje jakieś. Są jakieś plany, były jakieś propozycje? Chciałabyś gdzieś wystąpić?
Są pewne plany, ja już tutaj kiedyś mówiłam, że nie ukrywam, żebym bardzo chciała spróbować swoich sił w Inviccie, tylko jeszcze nie teraz, jeszcze za jakiś czas, jeszcze bym chciała stoczyć kilka walk w Polsce, w Europie. No bo uważam, że chyba jest jeszcze troszeczkę za wcześnie dla mnie, jeszcze bym chciała bardziej się obić.
Powiedz, twoim zdaniem najlepsza zawodniczka MMA na ten moment.
Cris Cyborg.
Jednak?
<laughs> Tak, jestem jej wielką fanką i dużo osób jej nie lubi, ale dla mnie jest naprawdę niesamowita, no i jest niezniszczalna.
Okej, Karolina, jeszcze raz gratulacje. Dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.